Wysokie zwycięstwo, pewna wygrana. Jak ten mecz wyglądał z twojej perspektywy?
Z mojej perspektywy wyglądało to tak, że to był mecz, który no po prostu musieliśmy wygrać, nie było innej opcji. Weszliśmy w niego dobrze, dobra atmosfera, yy, zrobili, wykonaliśmy założenia, walczyliśmy o każdą piłkę i wygraliśmy ten mecz.
E, Wiadomo, wygrana drużyny najważniejsza, ale e, jak ocenisz swój indywidualnie debiut?
A to już nie mi do oceny, ale bardzo czuję się dobrze w tym zespole. Wiem, że stwierdzam to po jednym meczu, ale już mogę stwierdzić, że jest fajnie, bardzo dobrze.
E, Co przekonało cię do podpisania kontraktu z Notecią?
Na pewno dużo grania, dużo, dużo minut, dużo grania i, i chcę pomóc y, temu zespołowi no, dojść na najwyższy szczyt.
E, Ty już masz na koncie awans do pierwszej ligi, także presja nie będzie raczej ci e, jakoś przeszkadzała.
No, już jestem z tym bardziej oswojony, ale zobaczymy, co będzie.
E, Kolejne mecze przed wami. Jak myślisz, e, ile może zająć ci takie pełne wejście do drużyny?
Nie wiem, ale myślę, że około tygodnia, dwóch i myślę, że będę w pełni już w pełni zżyty z drużyną i będziemy iść po awans.
To oby tak było. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.